Piotr Jeleniewski na konferencji po walce Mariusza Pudzianowskiego. Powiedz, jak długo go przygotowywałeś do walki?
Od 1 lipca.
No widać ewidentnie poprawę wydolności przede wszystkim, próbował różnych technik. Jak się współpracuje z Mariuszem?
Wiesz co, <clears throat> no, byłem pełen obaw, po pierwsze dlatego, że nie pracowałem z ciężkimi, tak? Jakieś tam miałem krótkie epizody, ale nie było to pełnych przygotowań, więc miałem taki stres, czy podołam, czy sobie z tym poradzę. No druga sprawa, no nie ukrywam, że to jest duże nazwisko medialnie i bałem się troszeczkę tego obciążenia, ale jak się poznaliśmy, jak zrobiliśmy kilka treningów, okazało się, że Mariusz jest po prostu pracującym ciężko sportowcem, który rozumie, po co przychodzi. Naprawdę nie wymagało dużo, dużo czasu, żebyśmy złapali taki wspólny język, żeby zrozumiał, jaki jest mój styl pracy, jakie są jego oczekiwania. To naprawdę nie wymagało zbyt wiele czasu. No i później była praca, naprawdę bardzo intensywna praca, bo tych jednostek treningowych było bardzo dużo. Było to 3 miesiące ciężkiej pracy, ale nie tylko mojej, bo również Arbiego Szamajewa i Tomka Lipińskiego. To też jest ogromna praca. Zresztą ta praca, którą widzieliśmy w dzisiejszej walce, to jest między innymi właśnie ogromna zasługa Arbiego i Tomka, który pomagał na początku w zadaniach takich technicznych. Później już tych sparring partnerów do pracy zadaniowej było więcej, ale oni naprawdę wykonali kawał roboty. No i bardzo się cieszę, bo tą pracę było widać, tak. Okazało się, że te przygotowania przełożyły się na walkę i myślę, że to jest ogromny sukces chłopaków.
No właśnie, powiedz, jest szansa jeszcze poprawić wydolność Mariusza?
Wiesz co, na ten czas, który mieliśmy na przygotowanie Mariusza, osiągnęliśmy optymalny poziom, tak? Na pewno jest jeszcze miejsce na to, żeby troszeczkę pozmieniać i rozwinąć również cardio. Natomiast na ten czas wypracowaliśmy założenia, które były zgodne z planem i wagę, i jeśli chodzi o poziom wytrzymałości. I to się sprawdziło. Czy jest jeszcze jakaś... Zawsze jest. Zawsze można coś jeszcze zrobić lepiej. To jest też tak, że ja się z Mariuszem wspólnie uczyliśmy siebie. On jest doświadczonym sportowcem, znał swój organizm, wielokrotnie podpowiadał coś, na co ja na przykład nie byłem w stanie czytelnie zwrócić uwagę. Także to była też współpraca. On naprawdę jest bardzo świadomy swojego organizmu. No, to są lata, lata w sporcie, więc to była też taka współpraca. To nie było tylko tak, że ja narzucałem coś Mariuszowi. On często zwracał się do mnie z pewnymi uwagami. I to się bardzo ładnie nakładało, świetnie, świetnie sprawdziło.
Taka symbioza, krótko mówiąc.
Tak, tak. No i na szczęście dzisiejsza walka pokazała, że symbioza udana i fajnie.
No właśnie i też jeżeli chodzi o zamierzenia takie czysto taktyczne, no to Mariusz w pierwszej rundzie się nie rzucił, jak to ma zazwyczaj na początku. Przeczekał troszeczkę, zbadał przeciwnika, to już jest dużo jak To jest naprawdę już spory chyba postęp.
Wiesz co, no, to było bardzo ważne założenie, które on spełnił właśnie, żeby to nie była bójka, tylko żebyśmy walczyli, tak, żeby to było zupełnie innym obrazem walki niż jego poprzednie. No i tak się stało, on bardzo ładnie reagował, słuchał narożnika, był aktywny. No, myślę, że jak na ten czas zrobiliśmy kawał roboty, która się przełożyła na walkę. Ja dzisiaj jestem mega zadowolony z Mariusza i naprawdę bardzo się cieszę z tego, jak ta walka wyglądała.
Wnioskuję, że współpraca będzie trwała nadal.
Wiesz co, <laughs> nie wiem, na razie skończyła się gala, ja mam 40 stopni temperatury. Na pewno jeśli management Mariusza będzie zadowolony ze współpracy, bo pewnie spotkamy się jakoś w przyszłym tygodniu, omówimy całość przygotowań, to jestem otwarty, bo to naprawdę ogromna przyjemność pracować z nim. Jest bardzo sympatyczny, fajny facet, który ciężko pracuje, który jest no mega pracusiem. Zdarzało się tak, że pod koniec przygotowania po prostu musiałem go wyrzucać z sali. Więc zobaczymy, no usiądziemy, pogadamy. Nie wiem też, jakie są Mariusza plany, także trudno mi to w tym momencie zdefiniować. Niemniej jednak, jeśli będzie chciał ze mną pracować, no bardzo chętnie.
Piotr, nie przedłużam, dziękuję wielkie. Wiem, że no, te 40 stopni to robi swoje, także życzę dużo zdrowia, szybkiego powrotu no i do zobaczenia na sali treningowej.
Bardzo chętnie zapraszam jak zwykle i serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia.
Dzięki.